Fixnijmy to razem.
By twój bielszy, jaśniejszy uśmiech mógł mówić za ciebie. Nowa Colgate Max White z wybielającą siłą, nasycona setkami białych mikrokryształków. Nowa Colgate Max White. Czasem nie potrzeba żadnych słów. Niech twój uśmiech Max White mówi za ciebie. Nowa Colgate Max White.
Colgate, polecana przez polskich dentystów.
Scena rozbudza moje zmysły wrażliwe na wszystko. Moja skóra też jest wrażliwa. Dzięki kosmetykom A A jest zdrowa, a ja czuję się młodo i bezpiecznie. Wybrałam najlepsze. Kaja.
Nie masz biletu na mecz? No to już masz! Wszystkie mecze Euro dwa tysiące osiem H D Live na wielkim ekranie, tylko w Multikinie.
Zapomnij o maszynce. Wypróbuj nowy krem Veet do depilacji z mleczkiem lotosu. Teraz wzbogacony podwójną dawką substancji nawilżających, by twoje nogi były idealnie gładkie, piękne i nawilżone. Wejdź na w w w kropka veet kropka p l i obejrzyj, jak używać kremu Veet. Dotyk piękna. Wypróbuj także krem Veet do depilacji pod prysznic. Oszczędza czas, bo depiluje, gdy ty bierzesz prysznic.
W Polsce co dwie minuty psuje się jedna pralka w wyniku osadzania się kamienia. Ryzyko wzrasta z każdą minutą, więc twoja pralka może być następna. Masz wybór: bezczynnie czekać, aż pralka się zepsuje, albo używać Calgon do każdego prania. Calgon chroni twoją pralkę przed osadzaniem się kamienia do trzech razy skuteczniej niż inne produkty. Calgon, rekomendowany przez czołowych producentów pralek.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.